Cześć! Na zimowej wyprawie w las idziemy szukać przygody, ale zanim wyruszymy, to...
Subskrybujcie nasz kanał i chodźcie z nami.
A ja teraz robię bałwana.
O, jaka kula duża już.
No, jaką kulę już ulepiłeś.
Ja mam małą.
Jesteśmy w Leszczynie, gdyż lubimy tutaj wracać.
Zobacz, jak pięknie przed nami.
Tym bardziej, że zobaczcie, ile śniegu nasypało. Drzewa całe w śniegu. I w końcu możemy sobie powędrować w śniegu. Liczymy na to, że trafimy na ślady zwierząt. Będziemy mogli chociaż trochę je pośledzić, potropić. Ja na wszelki wypadek wziąłem dzisiaj plecak, bo nie wiadomo jak to będzie z Milenką chociażby. I dlatego dzisiaj zabezpieczenie w postaci plecaka, bo po śniegu ciężko się chodzi. A śnieg jest głęboki, około, no ja wiem, z 10 cm może będzie. No gdzieś tak. I w takim klimacie aż chce się chodzić. Po standardowym hatriku, można tak powiedzieć w terminologii piłkarskiej, czyli zdobyciu 3 zamków na początku roku, teraz wyruszamy sobie odpocząć i pochodzić po lesie w zimowym klimacie. Wyczyścić głowę. Idziemy tędy. Zielony szlak nas prowadzi tędy, to idziemy. Z dziećmi będzie dzisiaj ciężko, ale to nie zmienia faktu, że i tak tu jest pięknie. Zielonym szlakiem pójdziemy sobie. Tak chyba jeszcze nie chodziliśmy. Ale dużo osób tu przed nami już było, bo widać po śladach wydeptanych. <clears throat> Zobaczymy, gdzie ten zielony szlak nas zaprowadzi. Tu widać mur albo jakiejś budowli, albo zwykły mur oporowy. Zobaczymy. Powiem wam, że w śnieżnej otulinie wszystko tu wygląda całkowicie inaczej.
Tak, to jest nasza droga. Tędy zazwyczaj się schodzi. To mamy kopalnię Ciche Szczęście.
No nie, no nie przyszedł sama.
Po co tam idziesz? Nie idź tam. Idź tu ścieżką. Dlatego wyprawy zimowe w śniegu
Ale pomagała mama.
z dziećmi to naprawdę niezły wyczyn. Bo Szymon na przykład musi odśnieżyć każde drzewo, każdą gałązkę, wszystko co się znajduje w okolicy i jest trochę śniegu na tym.
Kiedy to idziemy do
Milena znowuż musi iść wszędzie tam, gdzie Szymon, ale jej buty nie wydalają i się ślizga. Ale radość niezapomniana. Co chwilę widzimy jakieś ślady zwierząt. Fajna otulina ze śniegu jeszcze dodatkowo zaczęła nam ruszyć. Tak więc tego śniegu jeszcze nam nasypie na pewno.
O, u, u, u.
Ciężko?
Ciężko.
Ale fajnie, tak?
Tak.
Patrzcie się, jakie dzielne małe dziecko. Wyprzedziło nas i się wspina pod górę. Tam jest mama. Daje radę. Daje radę. Szymon się przewraca częściej niż Milena. Brawo, Milenka. Brawo. Chociaż tutaj dużo wyżej będziemy musieli wejść zaraz.
Dała mi się
Już wielokrotnie gościliśmy tutaj, opowiadałem wam wiele historii związanych z tym miejscem. Pokazywałem wam w różnym klimacie to miejsce. A mimo wszystko uwielbiam tu wracać. Uwielbiam skansen górniczo-hutniczy w Leszczynie. Fajnie śnieg spada z drzew. Oj, oj, oj.
Właśnie fajna rzecz, bo żona mi powiedziała, że przybyło was w momencie, kiedy my jesteśmy tu, na leśnym spacerze, bo was przybyło i to sporo w krótkim odstępie czasu. Na szorcie o wędrówce właśnie lasem zimą. Ale jak zaczęło sypać, nie, kochanie? Rewelka. Rewelacja. I popatrzcie, jaka to jest frajda. Frajda jest, Milenka?
Tak.
No. Szymon, frajda jest?
Czasem w dół.
No, dawaj łapkę, maluszku.
Pierwszy raz takiej scenerii.
Mhm, pierwszy raz w takiej scenerii. Chociaż nie, w takiej podobnej scenerii wędrowaliśmy po...
Tam do jaskini tam.
Na Folwarczną szliśmy też.
No ale w tym roku jeszcze nie.
W tym roku jeszcze nie, tak. Pierwszy raz taką zimę wam nagrywamy. Super, bym powiedział. Szymon, którędy teraz? Sztonia charakter. No, którędy?
Tamtędy.
Bardzo dobrze. Tak jak ślady prowadzą. Powiem wam tak. Drugi film właśnie był. Trzeci film był stąd, jak nagrywaliśmy. Tak?
Teraz, znaczy...
Trzeci film stąd jest właśnie. Z Leszczyny. Ze skansenu. Z Synkliny Leszczyny. Ze szlaku tutaj właśnie, którym teraz przemierzamy, tylko w odwrotną stronę. Wtedy wybraliśmy się taką wczesną wiosną, późną jesienią, a teraz macie w zimowym klimacie. Zaraz będziemy dochodzić do kamieniołomów piaskowca arkazowego. Arkazowego, no jakoś tak. Co ciekawe, jeżeli jest taka rzecz jak tu, to znaczy, że jest jakiś otwór. Ciepłe powietrze z wnętrza ziemi wylatuje i tworzy właśnie takie otwory. Tam na przykład widać, że w tych piaskowcach muszą być jakieś komory, z których wylatuje ciepłe powietrze. Więc jeżeli widzicie w śniegu jakieś otwory tego typu, to znaczy, że tam pod spodem może być jakaś dziura. Kamieniołomy piaskowca w zimowej scenerii. A tu jest słupek z oznaczeniem górniczym pola górniczego.
Ale widok. Wow. Co wam powiem? Ale warto wyjść do lasu, powędrować sobie śnieżnym szlakiem, niż siedzieć w domu i zbijać bąki, bo śnieg pada. Rewelacja. Milenka, jak widzicie, już w plecaczku. Tak, Milena?
Do oczka mi spadło. Do oka.
Bo ciężko wędruje się, bo śnieg jest dosyć gruby.
Nie lubię śnieg.
Milenka mi czapuczkę co chwilę wytrzepuje. O, tutaj w tych kamieniołomach również można znaleźć ślady dawnego morskiego życia. Oczywiście to jest starszy okres w dziejach Ziemi, bo to chyba jest permskie życie. Można tutaj znaleźć jakieś muszle mięczaków. Czy to nie jest magia? Niesamowity klimat. Ale ten klimat też sprzyja temu, że okulary mi co chwilę parują. Jak tylko na chwilę stanę, to ciepłota mojego ciała powoduje, że wilgoć osadza się na okularach. Ale <clears throat> no jest 10 cm śniegu.
Tu?
No, ale pięknie to wygląda. Tylko i wyłącznie szlaki, które są oznaczone na drzewach, po tym możemy się kierować. Bo w tej chwili tutaj widzicie biało, biało i ewentualnie po śladach osób, które wcześniej, dużo wcześniej tutaj wędrowały, nam przestał śnieg padać. Przed nami jest natomiast widok. Natomiast przez to, że wszystko teraz okala mgła, to nie pokażę wam stacji Rüdiger, Rosochy.
Którą to widać właśnie z tego punktu widokowego. Ups, tu trzeba uważać, bo ta droga jest dosyć rozjechana. No, tam gdzieś jest Rosocha i stacja Rudiger. Jeżeli Was ciekawi historia Rosochy, bo jest bardzo ciekawa i tam znajdowało się największe na Pogórzu Kaczawskim schronisko turystyczne za czasów Niemca, to na końcu filmu dam Wam odnośnik do tego filmu. Zapraszam Was na ten film. <clears throat> I zapraszam Was też do tego, żebyście zasubskrybowali naszą szaloną rodzinkę łazików. I zapraszam Was też na grupę na Facebooku, którą utworzyliśmy. W informacjach na naszym kanale znajdziecie listy rzeczy, gdzie nas znajdziecie. Instagram, Facebook, grupa na Facebooku. Na grupie na Facebooku oczywiście zapraszamy Was do tego, żebyście publikowali swoje wycieczki, swoje wspomnienia, ciekawe miejsca. Dostarczajcie nam, jak i sobie kolejnych inspiracji do ciekawych wycieczek. Zapraszamy wszystkich pasjonatów, ale też zapraszamy te osoby, które będą szukać inspiracji do podróży z dziećmi, ale i nie tylko. Szymuś, zmęczony? Wędrówka po śniegu daje w kość. Tak, wiem. Bo jest ślisko, ciężej się chodzi.
Ja jestem zmęczony.
No jeszcze z dobre pół godziny wędrówki przed nami, Szymon. I co ty na to? <laughs> Kochanie, jeszcze pół godziny drogi gdzieś przed nami. No, więc ruszamy dalej. No już schodzimy w dół. Cały czas szlakiem Synklina Leszczyny. W przeciwnym oczywiście kierunku niż zakładają tablice. Bo tak też trzeba spróbować tego szlaku.
Już jesteśmy prawie na...
No i macie Morze Czechsztynu. O, tak jak mówiłem, Górny Perm.
Dość?
Tu jesteśmy. Musimy teraz iść tu, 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 tu i wrócić do naszego miejsca przeznaczenia. A tutaj mamy też ciekawe miejsce poniżej, bo tam mamy wysięg. Tam swój bieg zaczyna jakiś potok. A ten potok wpada do rzeczki, która się zwie Prusicki Potok.
Proszę mnie.
Mamo, mamo,
<laughs> A tu jest ten wysięg.
robię teraz chwilę.
Tu właśnie zaczyna swój bieg nieznany mi potok. Obszar źródliskowy.
My teraz jesteśmy na dziewiątej.
Tak, na obszarze źródliskowym. Milenkę wyjmiemy, bo my idziemy już tam. Tu jest fajna droga teraz w dół. Patrzcie się, jakie potężne ślady.
Ale no.
Tak.
Bardzo prawdopodobne, że to jest olbrzymi dzik, który tutaj niedawno sobie wędrował. Dosłownie chwilę temu. Czyli jakieś tropy ciekawe trafiliśmy. No fajne jest to, że właśnie zimą można sobie czytać ślady. Tu jest ślad dzika też, olbrzymi. No szedł sobie.
Tutaj jest ślad.
No jest, jest. Dlatego, żeby przypadkiem nie trafić na dzika, albo go przynajmniej nie zaskoczyć, to warto zachowywać się na tyle głośno, żeby zwierzaczki z daleka nas były w stanie usłyszeć i w porę uciec, niż je zaskoczyć i stanąć do nich, z nimi w szranki. Tak, Szymon?
Tak. Jest, jesteśmy na
Bo taki duży dzik, a ślady wskazywały na to, że to jest duży knur,
ósemce jesteśmy.
mogłoby się nieprzyjemnie dla nas skończyć.
No to musimy teraz krzyczeć?
Nie, nie, że krzyczeć, tylko jak na przykład rozmawiasz, to jesteś na tyle słyszalny, że tutaj w okolicy zwierzątka słyszą, o, ludzie idą. Trzeba sobie zachować dystans, porę się ewakuować, bądź takie tam. Tak, Szymuś?
Tak.
No właśnie. Lepiej nie zaskakiwać zwierzątek. Ty też nie chciałbyś być zaskakiwany przez zwierzątka dzikie, nie?
Nie. Ale ja jakbym był zwierzem, to bym uciekał w porę.
No, wiesz, dzik to jest dosyć agresywne zwierzę.
Zwierzem.
I przyparte do muru, będzie się bronić. No, Milenka, ślisko jest. Chodź, łapy daj. Łapki daj. Ale tu na sankach by się zjeżdżało, co?
I tak.
Tak, tu na sankach to by się zjeżdżało.
Na tanka. Nie mogliśmy wziąć sanki.
Nie na pupa.
Nie na pupie, no nie, no bo pupa przemoknie i będzie zimno w pupę.
Nie.
Tak?
Nie.
Działa.
Oj, ślisko jest strasznie. W momencie, kiedy śnieg leży na błocku, to jest naprawdę niesamowita pułapka, bo nie widać tego, a w momencie, kiedy się na to stanie, tak jak ja tu przed chwilą, to się jedzie w dół.
Tak, jeden.
Więc trzeba bardzo ostrożnie stąpać,
Dół. Mamo, jakbym ja jechał tą
Jakbym ja jechał
bo się można przewrócić. Dochodzimy już do Leszczyny pomalutku i zaraz będziemy podsumowywać naszą pierwszą tegoroczną prawdziwą zimową wyprawę.
Nie
Mam nadzieję, że taki oddech od zdobywania zamków jest jaki nam, taki wam potrzebny, bo taka wędrówka po lesie na pewno pozwala troszeczkę złapać oddechu, bo moglibyśmy cały czas jeździć po zamkach, pokazywać wam kolejne niesamowite zamki, ale po pewnym czasie to się przejada, człowiek traci wenę, a tak wędrując sobie po lesie, robiąc coś innego, tym bardziej jeszcze w takiej scenerii, człowiek łapie dystans, odpoczywa od rutyny i jest w stanie wymyślić coś nowego, coś bardziej produktywnego. I mam nadzieję, że kolejne filmy z kolejnych naszych wypraw będą na tyle produktywne, że będzie was coraz więcej. A dodatkowo trzeba przejść się po takim lesie zimą. Jeszcze jak są górki, to już w ogóle każdemu polecam. A zwłaszcza polecam komuś, kto posiada dzieci, bo to jest niezwykłe przeżycie dla tych maluchów i dla nas niesamowita przygoda. Tak, kochanie?
Ja uciekam, bo może kulą dostanę.
<laughs>
Cały czas we mnie rzucają.
Zaraz może będzie bitwa na śnieżki, kto wie, zaraz wejdziemy w bardziej płaski teren i parę osób kulką ode mnie dostanie. <laughs>
O, jej.
A może i bałwana ulepimy, kto wie. O nie, o nie, trzeba uciekać. Dobra, widzimy się na dole, na podsumowaniu. I czas naszej wycieczki dobiegł już końca. Jeżeli wam się podobał dzisiejszy spacer, to zostawcie subskrypcję pod naszym kanałem.
Chodźcie na nasze portale społecznościowe Instagrama i Facebooka.
I dawajcie łapki w górę pod naszymi filmami i posłuchajcie mojej rady.
Tak, Milenka?
Tak, rady.
2, 1, start!
Pa, pa!
Pa!